Jeśli tylko będziesz słuchał głosu Pana, Twojego Boga, zachowując Jego przykazania i ustawy zapisane w księdze tego prawa, jeśli się nawrócisz do Pana, Twojego Boga, z całego serca i z całej duszy, przykazanie, które ja Ci dzisiaj daję, nie przekracza Twoich możliwości i nie jest poza Twoim zasięgiem. Nie znajduje się ono w niebie, byś mógł powiedzieć, któż do nas wstąpi do nieba i nam je przyniesie, abyśmy mogli je usłyszeć i wypełnić. Nie znajduje się za morzem, byś mógł powiedzieć, któż dla nas uda się za morze i nam je przyniesie, abyśmy mogli je usłyszeć i wypełnić. To słowo jest bardzo blisko Ciebie, jest na Twoich ustach i w Twoim sercu, abyś mógł je wypełnić.
Dzisiaj otrzymujemy takie polecenie, żebyśmy słuchali głosu Pana Boga swego. Ta umiejętność słuchania głosu Pana Boga powoduje, że jesteśmy w stanie usłyszeć także drugiego człowieka. Pan Bóg uczy nas, że w momencie, kiedy zbliżamy się do drugiego człowieka i kiedy zaczynamy go słuchać, to po prostu widzimy go w całym kontekście jego życia. Z lękami, z radościami, z obawami, z zahamowaniami, z kompleksami, a czasami z jego grzechami. Dzisiaj to słuchanie jest ważne dla rodziców. Rodzice, słuchając Pana Boga, tak jak to zapewnia dzisiejsze pierwsze czytanie, będą w sposób oczywisty odkrywać, w jaki sposób także słuchać swoich dzieci. Słuchać to znaczy określać ich lęki, potrzeby, etapy rozwoju, po to, żeby odpowiednio reagować, dobierać jakby środki wychowawcze do rozwoju swojego dziecka. Tego nie można zrobić jedynie słuchając swojego serca albo przyjaciółki, albo czytając o, o pewnych sprawach w internecie. To dzieje się poprzez kontakt z Panem Bogiem.